We had a deal. I made you live again, and in exchange...
Aye, but strictly for your own purposes. I release you from this human form, unbound, transformed to the goddess Calypso. And as I have fulfilled my vow to you, I now ask for your favor as you promised. Spare myself, my ship, my crew, and unleash your terrible fury upon those who dared pretend themselves your masters.
<laughs> Pirates. So predictable.
Witam Dowsik, to już jest dwunasty chyba rozdział Piraci z Karaibów na krańcu świata. I no teraz trochę rzadziej puszczałem odcinki, ponieważ miałem trochę na głowie. Leniuszka jeszcze coś tam takiego, nie chciałem się zrobić. Oj, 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 oj. O cholerka, teraz tutaj mamy zamieszanie dosłowne. Jak widzicie, tutaj bombardują, tutaj strzelają, tutaj się bijemy znowu mieczem i w ogóle. Oj, oj, oj. Oj, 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 nie za ciekawa sytuacja. To jeszcze jakieś pioruny. Jezu, co tu się dzieje? Masakra. Akurat kiedy kombosa chciałem walnąć, to wszyscy zginęli. Oj, pan armatka tu idzie. Pana armatkę będziemy musieli już od razu iść, bo nas niech pieprzy swoją... O, tą, no, armatą. O, wypadł sobie. To tutaj mamy chyba nowy rodzaj przeciwnika, jakaś żab, żabo, coś tam. To w ogóle nie wiadomo co. Dobra. Wiemy. Sru. Krakeru. No, jak widzicie, nieźle się dzieje na ekranie. Oj, oj, oj. O, skąd się tu aż tu tyle wzięło? Oj. Wow, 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 co tu się dzieje, ludzie? Wow, czemu mam tak mało H P? O, ludzie, ludzie, to jest wręcz nie do opisania czasami.
Ojojoj. O, kurczak. Jakieś tornada i w ogóle, ludzie, ludzie. Co tu się dzieje? O, jeszcze ten wtedy co był bossem. To się tu znalazł. Wow, wow, widzieliście teraz skubańca. Okej.
This one of the low fortune me pirate career.
Wow, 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 coś tu za dużo. To co mam się tam dostać? Tędy się chyba. Cholerka.
Your days as a pirate are about to come to a
Oj, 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 oj. Cholerka, jeszcze ten mi dostał nie Nie no, idziemy, zdążymy. O. Wow. No dobra. Już nie mam tutaj przeciwników. Może ocalimy przynajmniej. Oj! Wow. Coś tam dużo H P wziąłem. Zobaczymy, co w skrzyniach jest. Jakiś kurczak. O, kurczak. Okej. Oj, oj, oj. No teraz chyba już dodaję niecałe sześćdziesiąt H P. Nie, no pięćdziesiąt dalej, ale dobrze. Utrzymujemy się w tej pozycji. Nie wiem, czy teraz potworów co nie ma. Wolę uważać na huragan, na to tornado.
Could use some help here.
Potrzebna pomoc. Biegnę. No i biegnę. I jest. Okej, teraz musimy wybronić. Czy tutaj tylko jeszcze walczyć. O, jakieś pioruny jeszcze. Oj, to ten właśnie oto przeciwnik, co był uważany za bossa. O, ale go bardzo łatwo zrobić chyba. Oj, tego skubańca trzeba załatwić. On bardzo nam szerokie ilości kombosów robił. Co skończyło się utratą naszą pół, no wiecie, H P. Nie wiem, czy to jakoś dziwnie zacząłem gadać. Oj, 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 za daleko się udałem. Oj, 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 jeszcze jakiś krab. Oj. Oj. Oj, o, ale teraz miałem szczęście, że udało mi się obronić przed nim. O, zabiliśmy go i zastaliśmy kurczaka. O. No, teraz spróbujemy, żeby wypadł ten przeciwnik. O, i przerywnik filmowy na pewno, albo coś.
My name is Will Turner, and you, my friend, are finished. I do believe I can play like you. No weapons at all. You cursed
O, i walka z takim, można powiedzieć, bossem. To jest postać, wiecie, czy główny czarny charakter. Ma pięćset H P, a czekajcie. No.
No. Bardzo teraz będzie fajna walka. Jeszcze kogoś. Okej. Wow. Okej. Dobrze. Oj, co tu się robi przy tym? A, to będzie znak, gdzie uderzy piorun. Czyli możemy go teraz nakierować na piorun, co spowoduje, że wtedy utraci swoje bardzo duże ilości życia. No. Oj, na pewno teraz będziemy Jack Sparrowem bić się. No, jak myślałem. Oj. Uuu, nie było ciekawe. Wow. To było akurat piękne. Okej, bijemy się. Bardzo akurat teraz ciekawie, nie będzie takie zamieszanie. To spróbujemy go znowu tam zranić. Syru. Oj, to, to przygotujmy się. I... Oj, wow, udało się. O kur... nie mam wprawy w takie rzeczy. Teraz będziemy musieli się z nim bić, a on tam będzie coś próbował robić. Co on robi? Okej. O, pięknie. No teraz ma nawet mniej życia niż my. Nie wiem, czy mi się udało. Och, pierwszy raz udało się. Fuck ja dosłownie. Uuu.
You forget, I threw you out. Heartless.
Uuu. O, ła.
Tell me, do you feel dead? Ah! Do you?
Uuu. I teraz na pewno będziemy się bili z inną. No, o, właśnie z nimi.
I see that the wretched Black Pearl survived. Let's send her down to the depths where she belongs.
Ja. Jaki oni mają ładny statek. No, no perła też jest ładna. Okej. Teraz chyba już zakończyliśmy walkę z Holanderem. Teraz będziemy się głównie z nimi bić, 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 bić. I chyba na to wygląda, że to będzie koniec już tej serii. Później będzie taki bonusowy odcinek, w którym będę Yy, pokazywał, co szło odblokować. No dobrze, teraz tak. Zabijemy ich i zabierzemy kurczaki. Ojej, nie za ciekawie. Pójdę sobie tutaj. O, ale widzę, że te skrzynie już mają, że teraz o wiele mniej z tych skrzyń. Później chyba będzie problem, by się skryć za skrzynię. No ale mniejsza to. Okej, no to walczymy. Okej, no i co? I teraz jak będziemy robić kółko. Przez cały czas. Uuu. Okej. Okay. Gdzieś jeszcze. A. Yeah. O, i w ten sposób zwołujemy tego głównego bossa, który właśnie to jest ten nasz główny przeciwnik.
Oh, and I thought you just looked.
Wolę go teraz bardzo mocno poturbować naszym mieczem. No, kurde, skubanie uciekł, uciekł, ale na pewno będą jeszcze okazje, by go złapać. Okej, zabijemy tutaj wrogów. Się. Okej. Jeszcze tylko tutaj tego. Się cholerny, uparty broni. Okej. I jeszcze tego. No.
I might fight you.
Ojej. Kurde, muszę jakiś zacząć temat, bo jakoś tak nie za ciekawie. No ale co, głównie teraz będziemy tutaj walczyć. Okej. O, teraz znowu trzeba uciekać, bo wyciągałem armaty. Kryć się. O, skubane. Prawie. Schowałem się za skrzynię. No dobra, to spróbujemy jeszcze raz.
I see that the wretched Black Pearl survived. Let's send her down to the depths where she belongs.
Okej, powtórka z rozrywki.
That's your best.
Następnym razem, jak się nam nie uda, to zrobię cięcie. Nie wiem, czy zrobić cięcie do momentu, w którym byłem. No, ale chyba zrobię cięcie do momentu, w którym byłem. To cięcie.